W starszych trzycylindrowych Triumphach większość problemów z nierównymi obrotami i szarpaniem na biegu jałowym wynika nie z awarii elektroniki, tylko z uszkodzenia tej jednej uszczelki, uszczelki magistrali wtrysku paliwa. Jeśli twój Tiger, Speed Triple albo Daytona ma nierówne obroty na wolnym biegu, gaśnie na światłach albo dziwnie reaguje na gaz, to zwykle problemem jest nieszczelność między przepustnicami a głowicą. Nowa uszczelka to po prostu powrót do prawidłowej szczelności dolotu i często natychmiastowy spokój. Nie wiem tego na sto procent, ale jak poczytałem na forach, to uszczelka, którą trzymam w ręce, to wersja poprawiona papierowa. Poprzednie uszczelki były uszczelkami wielowarstwowymi, kompozytowymi, a te po latach rozwarstwiały się i puszczały lewe powietrze, co kończyło się właśnie nieszczelnym dolotem i wariującym wolnym biegiem. Oczywiście powodów, dla których w starszych trzycylindrowych Triumphach występują problemy z biegiem jałowym, może być więcej, bo to może być i problem z pękniętymi wężykami podciśnienia albo czujnikiem T P S, ale ja, ja dzisiaj tylko o tej uszczelce. Nie czuję się na siłach, żeby bawić się w diagnosta ani mechanika. A za taką nową, w stu procentach oryginalną uszczelkę magistrali wtrysku paliwa zapłacisz w naszym sklepie dwanaście złotych i pięćdziesiąt trzy grosze. No i pamiętaj, że oryginalne części do swojego motocykla marki Triumph kupisz na w w w kropka motogar kropka p l lub dobierzesz na infolinii u naszych opiekunów działu części O M.